Jak długo tu pracujecie? 3. 3 miesiące? Tak. I nie macie umowy o pracę? Nie.
Hakim, why are you doing this? I don't understand. I ask you our money, our salary.
Bez pieniędzy, ubezpieczenia, bez żadnych dokumentów, pozwolenia na pracę.
Łamanie praw pracowniczych to jest po prostu skandal.
4 dni nie miałem wody. Nie mogłem się umyć. Jest jedna łazienka na całe piętro? Dla wszystkich ludzi, którzy tu mieszkają? Tak.
O matko, jaki to jest brud.
Nie chcesz pracować? To idź sobie. Zabieraj bagaż i idź.
Flagowa inwestycja Orlenu za 25 miliardów złotych, czyli budowa kompleksu Olefiny 3 pod Płockiem. Realizowana głównie przez koreańskiego wykonawcę. Inwestycja ogłoszona największym zakładem petrochemicznym w Europie. Przy budowie pracują tysiące osób, głównie z zagranicy.
Nazywam się Libin i pochodzę z Indii. Mam dwoje dzieci, chłopca i dziewczynkę, żonę i matkę. Wspierasz swoją rodzinę? Tak, finansowo. Utrzymuję ich wszystkich. Szukałeś lepszych zarobków? Tak, lepszych zarobków, lepszego życia. W Indiach mamy bardzo niskie zarobki. Wszyscy szukają pracy w Europie albo w Ameryce. Mam brata, który też ma rodzinę i również wyjechał do pracy za granicę. Pracuje w Dubaju.
Libin i Balu przyjechali do Polski dzięki agencji, która zatrudniła ich przy pracy sezonowej pod Warszawą. Kiedy ta praca skończyła się, mężczyźni zgłosili się do koreańskiej agencji pracy.
Miałem spotkanie z dwoma Koreańczykami. Mówili, że zapewniają dobre zakwaterowanie, dobrą pensję i że na wszystko będą dokumenty. Obiecywali umowę o pracę? Tak, pewnie. Miałem dostawać 23 zł za godzinę. Mówili, ile godzin dziennie będziesz pracować? 10 godzin dziennie, 6 dni w tygodniu. Czyli miałeś zarabiać 5,5 tysiąca złotych miesięcznie. Tak.
W budowę petrochemii dla Orlenu zaangażowane są różne powiązane ze sobą firmy. Głównym wykonawcą zakładu jest firma z grupy koreańskiego koncernu Hyundai. Ta z kolei korzysta z usług wielu podwykonawców. Pracowników dla co najmniej jednej firmy podwykonawczej rekrutuje koreańska agencja pracy. Ta sama, która zwerbowała Libina i Balu do pracy na budowie zakładu petrochemicznego Olefiny 3.
Przyjechałem do hostelu w Płocku, a tam wiele osób w małym pokoju. W malutkim pomieszczeniu było 6 ludzi, a do tego niektórzy tam gotowali. Po prostu gotowali w sypialni.
വളരെ മോശം രീതിയിൽ.
Tam było bardzo źle.
കുളിക്കാൻ 4 days, 4 ദിവസം കഴിഞ്ഞിട്ടാണ് കുളിക്കാൻ.
Mieszkaliśmy w warunkach, które nie nadawały się dla ludzi.
No hot water, morning no hot water, no cool.
Do tego raz nie było ciepłej wody, raz zimnej.
Po ponad 2 miesiącach pracy Libin i Balu wciąż nie zawarli żadnych umów. Wynagrodzenie było wypłacane bardzo nieregularnie. Zdesperowani mężczyźni próbowali interweniować u swojego przełożonego, do którego wszyscy zwracali się Kim. Był to przedstawiciel koreańskiej agencji pracy, która ściągnęła ich na budowę petrochemii.